No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Lecimy na poletko, lecimy dzisiaj troszeczkę znowu pokopać. Jak będzie, zobaczymy, mam nadzieję, że zawsze lepiej niż ostatnio. Ostatnio było licho, no ale może to była cisza przed burzą. No zobaczymy dzisiaj, tak? Trzymajcie kciuki, zostawcie łapę w górę pod filmem. Z góry dziękuję. Pamiętajcie też o subskrybowaniu mojego kanału, jedno kliknięcie, no i drugie kliknięcie, jeśli chcecie, to dzwoneczek powiadomi, żeby być na bieżąco. No i lecimy z tym tematem do pierwszego dołka. No i właśnie za mną pierwszy dołeczek wykopany dzisiaj i zdecydowane tutaj przebicie sygnału na żelazo. No i mamy, jak widać, kluczyk, więc zamknięty obwód żelaza w jednym miejscu dawał kolor na sygnał, no ale a reszta już wskazywała na żelastwo. No i mamy taki żelazny kluczyk, nic ciekawego i lecimy do następnego dołeczka. No i długo na pierwszą nie trzeba było czekać. Jest monetka, a jak widać tutaj była właśnie przylepiona w bryłce. No ale ja już widzę, że to jest oczywiście PRL-ek. Jest to na pewno 49 o nominale 50 groszy. Także mamy 50 groszy, 49 rok. Super, pierwsza monetka, pierwsza krągłość dzisiaj wpada. Zachęcająco na początek, lecimy po więcej. No i jest. Wyskoczyła druga dzisiaj monetka. Troszeczkę chodziłem bez żadnych ciekawych fantów, ale były sygnały, były śmieci. Także wiedziałem, że prędzej czy później no coś wpaść musi, prawda? To statystycznie chociażby tak wychodzi. I w każdym razie chyba będzie boratynka, ale muszę to za kulisami troszeczkę obczyścić i dopiero Wam się włączę. No i moi drodzy, oczywiście cóż by innego mogło wyjść jak nie boratynka. Słabo to widać, chociaż teraz w tym świetle widać chyba pogoń litewską. Także mamy szeląg litewski Jana Kazimierza. No i co, moi drodzy, przy okazji właśnie tej monetki zapraszam Was też na mojego bloga na Facebooku, Profesor Detektorysta. Link macie w opisie, jak i w opisie macie przeróżne inne rzeczy, na przykład możecie dołączyć do mojej grupy na Facebooku, także serdecznie Was zapraszam, jeśli jeszcze na niej nie jesteście. W porządku atmosfera, tak mi się wydaje, dużo informacji, jak i łatwa i szybka identyfikacja, także zapraszam, jak i również sklepy są w opisie, także wbijajcie, a ja lecę dalej. No i moi drodzy, bardzo fajny widoczek, jak jest ładny sygnał. A jeszcze Wam pokażę, że tak naprawdę, gdzie ja to kopnąłem? Tutaj. Tak, tutaj była boratynka przed chwilą. A tutaj jest, no właśnie, druga boratynka, czyżby? Czyżby, czyżby? No pewnie tak, no bo cóż by, moi drodzy, innego mogło być.
Chyba tak. I też będzie w fajnym, ładnym stanie. Tak mi się wydaje. Także super. Jeszcze to oczyszczę poza kamerą i wam się włączę, żeby pokazać troszeczkę więcej. Druga strona dużo gorzej zalepiona, także nie pokazuję, ale pokażę wam za to rewers i jest teraz już na 100% tutaj szeląg litewski Jana Kazimierza. Fajnie widać tutaj jeźdźca na koniu, fajnie widać napisy otokowe, także super, fajny stan, takie cieszą. Wystarczy troszeczkę oczyścić i będzie gitara. Także super, jest kolejna monetka, bardzo mnie to cieszy. Myk do sakiewki. No i co? Lecimy dalej. Ciach. No i kuleczka wyszła, dawno żadnej nie wykopałem, szczerze mówiąc. Ostatnio jakoś niedobór kulek był. No i jest kuleczka, jest kolejny kolorek wykopany, a tutaj już kurde słońce zaszło. Także zaraz będzie ciemno, ale się nie poddaję. Zamierzam dzisiaj coś ciekawego znaleźć, więc <laughs> nie wrócę do domu, dopóki nic nie znajdę ciekawego. O jest, w końcu jest ten bardzo przyjemny, fajny widoczek i to naprawdę sporawe kółko wyskoczyło i na 100% starsze. Także już się zabieram tutaj do podejmowania tej monetki, bo może być naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie. No i patrzcie, moi drodzy, takie kółeczko tutaj wyskoczyło i to, moi drodzy, na pewno nie jest PRL, bo już widzę, że nie jest idealnie okrągłe, ale poczekajcie, ja wam może włączę lampę, bo już tutaj jest taka ziarnistość bardzo na ekranie. No dobra, i mamy tę monetkę. Troszeczkę lepiej teraz widać, jest przynajmniej ostrość. No i ja już tutaj coś chyba widzę. Albo to jest osad, albo gdzieś tutaj już się coś zaczyna wychodzić tutaj spod tej warstwy osadu. Stawiałbym chyba krajcarka, ale... No ale może jednak nie. Oczyszczę i wam się włączę.
No i kurde, piękny strzał mamy, przepiękną monetkę. Kurde, dawno nie wykopałem właśnie tego, czyli czego? Krajcarka, moi drodzy. Jest krajcarek, ale super strzał, kurde. Patrzcie, widać tutaj tego orła, jest trójeczka w środku, 3 krajcarki, to jest rok 1800. No piękna, ale to przede wszystkim jest to piękna moneta, pięknie zachowana w tym sensie. No i nie jest to może jakaś ogromna rzadkość, no ale mimo wszystko nie zdarza się taka monetka na co dzień, także super, kurde. No ładnie, ładnie. Widzicie, nie zrezygnowałem właściwie. Wierzyłem do końca, że coś dzisiaj ciekawego znajdę. No i jest przepięknie tutaj widać, o, pod takim kątem, bo tak to za bardzo odbija światło. Także kurde, cudnie, no coś przepięknego, super. Dawno nie było, już stęskniłem się za takimi dużymi miedziakami. Kiedyś jakoś miałem większe szczęście i lepsze miejscówki do tego. No i super, kurde. Ach, jest, kurde, radość niesamowita, wychodzone dzisiaj jak nie wiem co. Wierzyłem do końca, nie ustąpiłem. No i jeszcze będę chodzić, idę za ciosem. Mam nadzieję, że jeszcze coś ciekawego znajdę, także zostańcie do końca ze mną. I widzimy się w następnym dołku. No dobrze, moi drodzy, na dzisiaj już czas kończyć. Cel osiągnąłem, czyli znalazłem coś ciekawego, coś innego w końcu. No i ja jestem usatysfakcjonowany jak najbardziej z wykopków. Troszeczkę krótki ten odcinek wyszedł, ale to nic, i tak wam go wrzucę. Dla mnie i tak bardzo pozytywny wypad. W sumie to wyszło chyba, nie wiem, 7? 7 mówię, Boże. <laughs> Chciałbym 7. Ze 4 monetki, 1 PRL-ek, 2 boratynki i właśnie ten super, super fajny strzał, czyli te 3 krajcary, z których jestem ogromnie, ogromnie szczęśliwy, bo mimo wszystko jest to naprawdę super strzał. I zresztą tak z czasem apetyt rośnie i człowiek zapomina, że kurde, niektóre rzeczy tak naprawdę bardzo rzadko wychodzą i naprawdę jak sobie to przypomnę, że kurde, też fajnie przecież i boratynkę kopnąć i tak dalej. No ale wiecie, jednak ten głód jest, jak się chodzi prawie że codziennie, jak się znajduje naprawdę coraz więcej tych rzeczy, te wykopki są coraz bardziej efektywniejsze, no to jednak człowiek coraz więcej chce, coraz ciekawszych rzeczy. No a to niestety tak to nie wygląda, także ja broń Boże nie narzekam, bardzo się i tak cieszę i doceniam każdego fancika uratowanego z ziemi, także już nie przedłużam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawicie łapę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, włączycie powiadomień i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. Cześć!
No, wykopki w nocy mają to do siebie, że wydaje nam się czasem, jak coś podnosimy jeszcze po ciemku, że coś może być ciekawego. Ja myślałem, że mam jakiegoś może siekańca, pół monetki, a to niestety jakieś dziadostwo, po prostu jakaś zwykła blaszka zagięta do tego, także nic ciekawego, ale już powoli, jak widzicie, wychodzi się za dnia, a wraca się w nocy. No niestety coraz częściej tak będzie, a niedługo już w ogóle będą tylko nocne wykopki. Jeszcze tak już, jak się tak ściemniło i tak zacząłem wam mówić, że już coraz częściej będzie tak, że będziemy wiadomo po ciemku chodzić, no to przynajmniej jakaś część z nas. Także ja sobie przypomniałem kiedyś taką rozmowę, właściwie kłótnię, jak ktoś z środowiska archeologicznego wypomniał mi, że ja i tym podobni, którzy chodzimy z latarkami na czole, chociaż takie nie noszę, no ale mniejsza z tym, wiadomo o co chodzi. Ci, którzy tak chodzą w nocy, to są zwykłe rabusie, złodzieje i chodzimy tylko tak dlatego, że jest to, że chodzimy nielegalnie i tak dalej, i tak dalej. Już pomijając całkowicie kwestie prawne, wiadomo, to myślę, że zrozumie to tylko ten, który może nie taką noc jak mam teraz, ale przy pięknym, gwieździstym niebie, przy praktycznie pełni księżyca, kiedy jest czyste niebo i pięknie ten księżyc odbija ten blask, jak jest naprawdę fajnie nawet widno w nocy te wykopki, jeszcze jak jest ładna pogoda, jest dosyć ciepło i przyjemnie, nie ma wiatru, no to chyba wiecie, o czym mówię, ci, którzy chodzą w nocy i lubią tak chodzić, no to naprawdę klimat jest niepowtarzalny wtedy. No także niedługo będzie tak coraz częściej. No ale mówię, śmiać mi się chciało właśnie, jak ktoś mi to powiedział, że tylko dlatego chodzimy, bo się boimy, żeby policja nas nie złapała. <laughs> No, jak ktoś nie chodził z wykrywaczem w nocy właśnie w takich warunkach, no to nigdy tego nie zrozumie. No ale tak wam tylko nawiasem chciałem powiedzieć. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też lubicie właśnie nocne wykopki w takich warunkach, jak wspomniałem. A ja lecę dalej, może jeszcze coś znajdę.